Dzień dobry, witam serdecznie po raz kolejny w moim programie Kiszmasz, gdzie zapraszam ludzi związanych z biznesem. Bardzo często też mówię, że to są ludzie, którzy są związani ze z tak zwanym ekosystemem startupowym w Polsce. E, cokolwiek to oznacza, bo nie oznacza to tylko startupów w sensie tych startujących dopiero firm, ale też w takim sensie, że startupy to jest nowa kategoria firm, firm technologicznych, które dzięki temu, że istnieje nowoczesna technologia, istnieje przede wszystkim internet, to są firmy, które dziś powstają, jutro mogą mieć dwa miliardy klientów na całej kuli ziemskiej i obsłużyć ich o każdej porze dnia i nocy. Tę definicję startupu uwielbiam, aczkolwiek trochę się tak porobiło, że tak jak z Adidasami, które symbolizują wszystkie sportowe buty w naszym języku, tak trochę jest ze startupami. Te rozmowy są oparte na kanwą do tych rozmów jest nasz projekt pięćdziesięciu najbardziej kreatywnych ludzi w biznesie i dziś mam przyjemność, będę miał tę przyjemność rozmawiać z Oliwią Drost, właścicielką agencji butikowej, agencji oLIVE Media. Takie pytanie od razu, co to znaczy agencja butikowa?
Od tego chciałam zacząć, gdy mnie tak przedstawiłeś, bo dwa tygodnie temu zmieniliśmy strategię, bo agencja butikowa to w zasadzie taki startup, nawiązując trochę do, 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 tej, do tego słownictwa, do tego wprowadzenia do naszej rozmowy. Agencja butikowa to mała agencja, to przeciwieństwo korporacji, agencji sieciowej, agencji, w której pracuje już kilkadziesiąt czy kilkaset osób i która świadczy szeroki wachlarz usług. To taka trochę rodzinna agencja, która świadczy e, usługi P R-owe, komunikacyjne czy digitalowe, e, ale nadal w takiej bardzo, e, w takim wąskim gronie klientów i, i trochę na innym poziomie tych usług.
Mhm.
No i my e, zrobiliśmy taką e, walidację tej naszej strategii komunikacji, czyli też sami oceniliśmy to, jak my wyglądamy, w jakim momencie jesteśmy. I rok temu faktycznie w zespole mieliśmy siedem osób w styczniu zeszłego roku, więc powiedzmy byliśmy takim startupem.
Mhm.
Ten rok zaczęliśmy z ponad dwudziestoma osobami na pokładzie, więc już przestaliśmy być agencją butikową i już chyba trochę przestaliśmy być startupem jako agencja, więc, więc już się nazywamy agencja P R-owa, agencja komunikacyjna.
Mhm.
Musieliśmy to słowo butikowa z tej naszej komunikacji usunąć.
Nie mówicie o sobie chyba, że jesteście agencją digitalową, tak?
E, tak, zdecydowanie w tym, zdecydowanie w tym digitalu czujemy się najpewniej, bo, bo większość naszego zespołu to tak zwani digital native, czyli ludzie już urodzeni z telefonami, urodzeni przed komputerami i tak naprawdę poruszający się natywnie w tym świecie internetu, więc cała komunikacja już odchodzi od tych tradycyjnych mediów, odchodzimy od zakupu pasm w telewizjach czy, czy w radiach, tylko faktycznie skupiamy się na tej części mediów internetowych, czyli tym, co się dzieje w tym, w tym tak zwanym digitalowym świecie.
Czy między innymi? Mhm. Tak. Mhm. My znamy się już trochę, chyba ze dwa lata, bo znaliśmy się na gali właśnie pięćdziesięciu kreatywnych, potem żeśmy się spotkali i cały czas tak przymierzamy się do trochę bliższej współpracy. Mam nadzieję, że to wypali. Natomiast ja, przyglądając się temu, co wy robicie, też tak sobie myślałem o waszej agencji, że taka agencja butikowa czy, czy digitalowa, ale jednak y, zostańmy na moment jeszcze przy tej butikowości, to jest agencja, która jest tak chyba bliżej klienta. To nie jest taka korporacja zimna, która odbiera brief, przygotowuje rozwiązania. Opowiedz trochę, Oliwia, o tym, jak wy pracujecie, jak współpracujecie z klientami.
Tak, agencja butikowa zdecydowanie czasem ten brief szyje na miarę tego, tych potrzeb i tego klienta. Bardzo często um, ma to zastosowanie przy współpracy ze startupami, o których rozmawiamy, bo startupy, to, startup to nie jest taki tradycyjny klient korporacyjny, który potrzebuje usługi P R-owej w postaci wysyłki trzech informacji prasowych w miesiącu przetłumaczonych z języka angielskiego z centrali na polski i, i follow-upów i, i raportu na koniec.
Tak.
Tylko te potrzeby są bardzo zróżnicowane. Każdy founder, który się do nas zwraca, jest trochę na innym poziomie rozumienia w ogóle mediów, marketingu, social mediów. Często są to e, wspaniałe osoby, jeżeli chodzi o kreację pomysłu, technologii. E, często są to osoby z backgroundem informatycznym, które w ogóle nie rozumieją nawet, jak opowiedzieć o swoim e, projekcie. My bardzo często zaczynamy w ogóle współpracę ze startupem od przygotowania mu pitch decku, czyli tego, co on pokaże inwestorowi, bo on przygotował tak wspaniałą technologię, która jest tak skomplikowana, tak zaawansowana. Ja miałam kiedyś godzinne spotkanie z founderem i po godzinie nadal nie rozumiałam, na czym polega jego produkt i usługa. Mówię, pokaż mi to, opowiedz o tym jeszcze prostszym językiem, bo nie będziesz w stanie przedstawić tego inwestorom, funduszom inwestycyjnym, funduszom V C, tylko tak naprawdę musimy zacząć od samego początku, czyli od tego, żebyś opowiedział swoją historię personalną, jak powstał ten pomysł, dlaczego to stworzyłeś, na czym ten produkt polega. A potem jak będziemy to opowiadać mediom, pokazywać cię w prasie i tak dalej, to nam będzie też już łatwiej, ale tak naprawdę te usługi są czasem tak bardzo szyte na miarę, że my nawet pomagamy opowiedzieć im ich własną historię, gdzieś wyciągnąć trochę czasami siłą z tego foundera tę historię, jak ten produkt powstał, skąd w ogóle ten pomysł.
Świetnie, że to mówisz, bo Yy, przypomniałaś mi, że to już trzynasta edycja pięćdziesięciu Kreatywnych i przypomniałaś mi, że jak od siódmej edycji są zgłoszenia, to jest bardzo proste, dlatego że każdy może się zgłosić do naszego konkursu. Wystarczy na naszej stronie wypełnić taki prosty kwestionariusz, który potem na podstawie tego kwestionariusza jury ocenia wartość i decyduje, na którym miejscu w tej pięćdziesiątce. I to, co powiedziałaś, to jest znamienne, dlatego że my za każdym razem w czasie posiedzeń już kapituły mówimy między sobą, no tak, w sześćdziesięciu, siedemdziesięciu nawet nieraz procentach, jeżeli nie wygooglujesz, co oni robią, te firmy, to z tego kwestionariusza nie... To jest zresztą bardzo ciekawy, nie, nie można się do końca zorientować. To zresztą jest ciekawy e, taki temat do kolejnego pytania, które na razie zadam w taki ogólny sposób. Ja mam wrażenie, że w Polsce ten ekosystem startupowy to jest taki wyścig o kasę. Wszyscy chcą pierwszą, drugą, trzecią, piątą rundę wygrać i mieć pieniądze. A czy z twoich obserwacji, poza kasą, co jeszcze bardzo jest potrzebne takim młodym i tym starszym startuperom, funderom?
Mhm. Odwołam się najpierw do tej pierwszej części i jak, tak jak w sześćdziesięciu procentach przypadków przy zgłoszeniach konkursowych nie wiecie w ogóle, czym ten startup, czym ten człowiek się zajmuje, to zobaczmy, jak duża to jest strata. To jest oczywiście w tym kontekście strata, być może wyróżnienia w konkursie czy nagrody, ale jak często taka osoba wyśle, zgłosze, wyśle pitch deck do funduszu, wyśle do jakiegoś inwestora, do business angela i ten sposób jest tak niejasno przedstawiony, jest często przedstawiony tak technicznie, że tak naprawdę nikogo tym nie zainteresuje.
Mhm.
E, najlepsze startupy to te, które oczywiście są w stanie w jasny sposób przedstawić swoją usługę, która się łatwo skaluje, ale też te, które mają jakąś e, osobistą historię stojącą za tym. Dlaczego ta osoba utworzyła e, taki produkt, ta, stworzyła taką usługę, e, co na to wpłynęło, być może jakaś historia osobista, jakaś potrzeba. E, bardzo często są to jakieś tematy na przykład chorób bliskich osób, które staramy się rozwiązać, jakichś problemów e, związanych z, z, z nami, z naszymi przyjaciółmi, które staramy się rozwinąć. A jeśli chodzi o te potrzeby polskich startupów, no to pieniądze są oczywiste, bo napędzają rozwój. I te kolejne rundy mają sprawić, że albo wejdziemy na jakiś nowy rynek, albo zrobimy jakąś właśnie no, ekspansję, utworzymy nowy produkt w ramach naszej usługi, czy, czy połączymy, czy, czy nawet kupimy mniejszego gracza na rynku, tak? Na to są zazwyczaj te środki, czyli na rozwój, na skalowanie. To, czego jeszcze polskim startupom potrzeba, to na pewno wsparcie w ogóle jakieś takie legislacyjne, powiedziałabym, bo w Polsce prawo zmienia się tak szybko, że na pewno nie zachęca to zagranicznych startupów do wchodzenia na polski rynek.
Mhm.
Na pewno często rozmawiam też z zagranicznymi startupami, które rozważają wejście tutaj do, do Polski. My jesteśmy taką agencją, która też pomaga w takim e, wylądowaniu tutaj w Polsce, jeśli chodzi o komunikację. E, I to nie jest oczywisty rynek dla wielu zagranicznych startupów, mimo że bardzo chłonny, mimo że bardzo otwarty na, na innowacje.
Tak.
To nie jest fajny rynek, dlatego że zagraniczne startupy i obawiają się tu kwestii prawnych, księgowych, podatkowych, e, kwestii biurokracji i w ogóle zakładania tej, tej działalności, rozliczania tych spółek. E, Więc pod tym względem uważam, że duża praca jest do, do wykonania przez obecny rząd, żeby właśnie zachęcić zagraniczne spółki do, do wchodzenia na polski rynek i tego chyba najbardziej nam właśnie potrzeba. Z trzeciej strony jakaś taka niestabilność w ogóle gospodarcza, inflacja, która szaleje w Polsce, wzrost płacy minimalnej, który też nie sprzyja. Pamiętajmy, że startupy to są takie początkujące biznesy i teraz jak każdy z nas otworzyłby początkujący biznes, niekoniecznie technologiczny, otwórzmy sobie jakiś sklepik w małej miejscowości, jakieś robótki ręczne, cokolwiek innego nam przyjdzie do głowy, to bardzo często te biznesy w tej pierwszej fazie opierają się na pracownikach tego najniższego szczebla, czyli na osobach zatrudnionych na, na podstawie najniższej krajowej. Jeśli ta najniższa krajowa rośnie z trzy tysiące sześćset do cztery tysiące trzysta w ciągu tak naprawdę jednego roku, a zaraz będzie kolejna podwyżka za, za pół roku, to, to, to jest przede wszystkim strzał w kolano dla tych startupów i dla właścicieli najmniejszych firm, bo to oni zatrudniają osoby w oparciu o takie, o takie umowy i to oni bardzo często potrzebują takiego bardzo podstawowego wsparcia przy skalowaniu biznesu.
Tak.
Z tego powodu to jest trudny moment dla właścicieli tych firm. Zderzenie się z tą rzeczywistością, dokładanie często swoich własnych pieniędzy do, do tych, do tych kwestii podatkowych czy, czy kwestii wynagrodzeń. Więc myślę, że cały tutaj ekosystem opiera się o to, co się po prostu dzieje w danym, w danym kraju i dużo jest tu jeszcze do zrobienia.
Okej. I te, oczywiście to jest na pewno duże wyzwanie i problem, te przepisy, te, ta biurokracja i tak dalej, i tak dalej, ale to, o czym powiedziałeś, yy, że pomagacie, uczycie w jakiś sposób opracować pitch deck, jak wyjaśnić, co się tak naprawdę robi, to mnie się to skojarzyło tutaj przy tym stole, rozmawiałem z Andrzejczukiem, Daniel, on chyba ma na imię Andrzejczuk, to jest taki Polak, Amerykanin, który mając dziewięć miesięcy rodzice go wywieźli do Stanów, on teraz wrócił, robi tutaj fantastyczne też rzeczy i on często powtarza, że my Polacy mamy takich fantastycznych inżynierów. To jest to, co ty mówisz o tych, tych, tej wiedzy i tych zdolnościach takich e, technologicznych, które, które na pewno są na polskim rynku. Ale my nie mamy umiejętności menedżerskiej i z tego też, co sobie poczytałem przed rozmową z wami, wy wprowadzacie też, bo co to jest umiejętność powiedzenia, co Co, co tak naprawdę robimy? To jest język. Język, a, a w marketingu takim językiem jest promocja, jest reklama, ale też w ogóle komunikacja. I wy, zdaje się, też w tej materii, że tak powiem, po, po, pomagacie.
Tak, szeroko bym to nawet nazwała storytellingiem. My pomagamy founderom i startupom wyciągnąć z nich ich prawdziwą historię. Jak powstał ten pomysł, jak powstał ten biznes, dlaczego taka usługa, na czym ona polega. I uczymy ich opowiadać historię o ich własnym biznesie. To jest dość, taka, dość taki duży paradoks, bo przychodzą do nas ludzie z fajnymi już pomysłami, z działającym produktem, często już nawet z wygenerowaną sprzedażą, więc z działającym biznesem i oni nie potrafią opowiedzieć o tym biznesie. Oni nie potrafią w ogóle tego sprzedać i pokazać. Im się to trochę czasem udaje przez przypadek. Im się udaje, bo ten produkt się sam broni. Tylko w momencie skalowania ten storytelling, ta komunikacja, marketing ma kluczowe znaczenie dla dalszej sprzedaży. I my właśnie pomagamy na każdym etapie, od, od opowieści, poprzez ustawienie całego procesu marketingu, sprzedaży, całego lejka. Bardzo często przy startupach B dwa B generujemy różnego rodzaju leady, robimy kampanie LinkedInowe, robimy działania w mediach tradycyjnych. Jeżeli chodzi o też takie kampa- produkty konsumenckie, to, to jak najbardziej obsługę social mediów. Jesteśmy takim trochę outsourcingiem zespołu komunikacji dla startupu w bardzo korzystnym modelu, bo takiego startupu nie stać na to, żeby zatrudnić P R managera, social media specjalistę, e, kogoś od e, szefa marketingu i jeszcze pięć osób do, do egzekucji tego. On bierze od nas część tej usługi, część tej, część tej i składa sobie to w cały jeden e, taki dział, e, który jest działem zewnętrznym, ale przez to, przez te nasze kompetencje, przez współpracę z wieloma startupami e, z podobnej branży, jesteśmy dla nich i opłacalni kosztowo i jesteśmy dość elastyczni, bo jednak jak zatrudni jedną osobę na konkretne stanowisko, to ta osoba nie zrobi wszystkiego, a u nas ma zespół i każdy specjalizuje się w innym obszarze i ten founder dostaje gotową, uszytą na, na swoje potrzeby usługę, którą po miesiącu możemy totalnie odmienić.
Mhm.
Jeśli teraz są inne potrzeby, bardzo często w życiu startupu dzieją się też takie nies- niespodzianki, tak? Zbiera na przykład rundę finansowania szybciej niż przewidział, albo wydłuża się to i trzeba ograniczyć koszty i na przykład ograniczyć współpracę z agencją. My jesteśmy elastyczni. Pracownika nie dałoby się tak elastycznie potraktować i powiedzieć mu, to teraz ci zapłacę dwadzieścia procent pensji, ale bądź ze mną i za trzy miesiące to zwiększymy, jak zbiorę rundę. Więc na tyle współpraca z agencją jest elastyczna, że po prostu pomaga to dostosować do, do tej fazy, do, do możliwości danego startupu w tym momencie.
Mhm. To, co powiedziałeś o tej umiejętności sprzedaży, to rzeczywiście tak jest i te, ja jestem w marketingu niestety już trzydzieści ponad lat i wiem doskonale, że bardzo często nie tylko młodzi marketerzy, ale też sprzedawcy popełniają ten błąd, że są zafascynowani swoim produktem i jak przychodzą do potencjalnego klienta, czy B dwa B, czy mówiąc do rynku kanałami komunikacji, to mówią na zasadzie fascynacji, mam najlepszy, mój jest najlepszy. Natomiast Nie, trudno czasami jest zrozumieć, że klienta, konsumenta tak naprawdę nie interesuje to, że jesteś najlepszy. Jego interesuje, czy zaspokajasz jego potrzebę.
Potrzeby.
Bo w marketingu to słowo, potrzeba jest najbardziej, yy, naj, naka, najbardziej spektakularnym i ważnym słowem. I myślę, jak ja oceniam ten ekosystem startupowy, że my nie mieliśmy do tej pory, dzięki Bogu, a może mu, trochę mówię to z przekąsem, kłopotów z kasą, bo mieliśmy ją z Unii Europejskiej, ale my mamy ciągle problem z uczeniem ludzi marketingu. Masz taką obserwację?
Z kasą pojawiły się problemy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Zdecydowanie kurek z kasą został zakręcony w Polsce i, i fundusze zaczęły trochę ostrożniej inwestować i zagraniczne sp-, y, fundusze nie chciały już tak bardzo inwestować w polskie projekty, więc ten ostatni rok to było zdecydowane spowolnienie.
Tak.
Teraz myślę po zna-, po zmianie władzy i po tym, że znowu otworzą się jakieś kolejne możliwości w Unii Europejskiej, to tej kasy będzie więcej. Ale to był trudny rok finansowo dla startupów i znam sporo startupów, które tak musiały naprawdę przetrwać, e, które planowały zabranie rundy w ostatnim kwartale zeszłego roku czy na początku tego i są gdzieś na granicy w ogóle prze-, e, przetrwania, e, tak to nazwijmy.
Mhm. Mhm.
E, Wcześniej zdecydowanie dwa tysiące, dwa tysiące dwudziesty drugi to były wspaniałe lata, e, pieniędzy było bardzo dużo, masa startupów je niestety przepaliła i może dlatego też zraziła do siebie wielu inwestorów, którzy stracili, e, masę, masę środków, e, inwestując w projekty, które, mm, no, nie, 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 nie zapewniły tego zwrotu.
Tak.
Mm, ale zdecydowanie finansowo to, to, to nie był, to nie był dobry rok, nie powiedziałabym tak.
Tak. Tak. Ja tutaj często przy tym stole zadaję takie pytanie, e, bo ja mam syna, który skończył szesnaście lat w sierpniu i powiedział mi niedawno, tato, chciałbym zarabiać pieniądze. Uważam, że to bardzo dobre podejście i dobry początek do myślenia o biznesie. I co odpowiedzieć takiemu młodemu człowiekowi? Jak ma, gdzie ma szukać pomysłu na biznes?
W sobie. Niech znajdzie coś, co najbardziej lubi robić, co mu sprawia masę frajdy, przyjemności i w czym jest dobry, w czym będzie chciał się rozwijać, bo to, jak lubimy naszą pracę, to też daje nam taki power do tego, żeby działać więcej, żeby chodzić na jakieś szkolenia, warsztaty, poznawać ludzi, uczestniczyć w eventach. Jak ktoś nie lubi tego, co robi, to naprawdę to, to będzie się męczył przez resztę życia. Więc przede wszystkim odnaleźć coś, co się lubi robić, rozwijać się w tym, zaangażować się w to i uczynić z tej swojej pracy taką ogromną pasję, a potem zastanowić się, jak to zmonetyzować. Niezależnie w jakim obszarze. Czy jesteśmy ekspertami, jakimiś świetnymi inżynierami, zaprojektujemy jakiś niesamowity system dla, dla rakiet, czy mamy, e, czy chłopaki z Eleven Labs, tak, co zrobili. Jak naprawdę, e, eksperci w dziedzinie sztucznej inteligencji, e, wykorzystali trend, rozwój, e, A I do, do tworzenia, e, tych ścieżek dźwiękowych i, i głosowych. I to są fantastyczne historie o tym, jak jakiś, jakąś swoją pasję, jak jakieś swoje zainteresowania zawodowe przekuć na wspaniały biznes. Nie można myśleć o pracy, o tworzeniu biznesu, niezależnie czy tradycyjnego, czy startupu, tylko w kwestiach przychodów, które on będzie generował, bo to tak naprawdę jest takie krótkowzroczne myślenie.
Tak.
Być może wyjdzie się z tej inwestycji, zrobi się dany deal czy daną transakcję i potem i co dalej. I, i znam masę osób, które przejadły, przepiły, przebalowały te, te pieniądze z pierwszej udanej transakcji, a potem nie mogły się odnaleźć dalej w życiu zawodowym i, i rozwijać i nie są wcale dzisiaj osobami zamożnymi. Więc jeśli tutaj nastolatek, twój, twój syn ma marzenie o tym, żeby zarabiać pieniądze, to niech najpierw znajdzie coś, co będzie mu sprawiało przyjemność i, i później nauczy się to monetyzować, czy zweryfikuje to w postaci pomysłu biznesowego.
Przekażę mu to i jeszcze dodam to, co wynika też z tego, co mówisz, nie tylko w tym akapicie naszej rozmowy, ale i wcześniej, że ważny jest networking, ważne jest chodzenie, patrzenie, rozglądanie się, konferencje, bywanie, bo nigdy nie wiesz, kogo spotkasz i jaki zawiąże się nagle biznes.
Tak, to jest rzecz, której wiele osób chyba jeszcze nie docenia w Polsce. Za granicą już te wszystkie eventy networkingowe są oblegane.
Mhm.
W Polsce ten networking dzieje się czasami przy okazji jakichś konferencji, eventów, nawet przy okazji waszej gali.
Tak.
Ja tam też zresztą poznałam e, jednego z moich obecnych klientów, więc jak najbardziej ten networking jest ważny po to, żeby po prostu po pierwsze inspirować się wypowiedziami innych osób, czy to podczas oficjalnej konferencji, czy to gdzieś w kuluarach, zapytać o coś, mieć po prostu możliwość porozmawiania z ludźmi, których do tej pory znaliśmy tylko z perspektywy prasy, internetu, jakichś wypowiedzi w mediach. Teraz na konferencjach, na eventach mamy ich na wyciągnięcie ręki i to jest bezcenne tak naprawdę zderzenie z ich doświadczeniem i możliwość poznania kogoś takiego.
Mhm.
Po drugie, ten networking też owocuje, bo w momencie, w którym już e, dzisiaj na przykład nie mamy jeszcze konkretnego pomysłu, ale on się narodzi za kilka miesięcy czy kilka lat, to nam się zapalą wtedy takie lampki, że w sumie poznałem kogoś takiego na tym evencie i kogoś takiego na tym. Jakbym połączył te trzy kropki, to być może ich zaproszę do tego biznesu. Może w roli biernego inwestora, a może w roli jakiegoś szefa operacji albo finansów mojej nowej spółki, bo to były wspaniałe osoby, które w danej branży e, znały się na, na swoim e, obszarze. Więc ten networking ma wiele tak naprawdę takich e, plusów i w wielu rzeczach mogą nam się pewne kontakty przydać, ale też nie warto do tego podchodzić tak stricte biznesowo i licząc tylko na zysk, tylko naprawdę być otwartym, słuchać ludzi, szukać tych inspiracji, starać się wyciągnąć z tych wszystkich wydarzeń jak najwięcej, bo tak naprawdę to jest taka żywa lekcja, żywa lekcja biznesu, możliwość obcowania wśród osób, którym wyszło, którym się udało, które osiągnęły sukces.
Tak. Jeszcze chciałbym wrócić na moment do tego, co powiedziałeś wcześniej, a powiedziałeś, że pomagacie startupom, founderom z, z innych krajów do wejścia na polski rynek. A czy odwrotnie też działacie?
Tak, tu bardziej pracujemy z akceleratorami, współpracujemy z Start Smart C E, to jest akcelerator, który wysyła startupy z regionu C E do Stanów Zjednoczonych i współpracowaliśmy w zeszłym roku i też liczę, że ten projekt powróci z projektem Brazylezja, projektem, który z kolei polskie startupy wysyłał do Brazylii. Więc jak najbardziej tu nie mamy aż tak dużych kompetencji na zagranicznych rynkach, żeby tam poprowadzić całą egzekucję projektu, strategii i tak dalej, ale wspieramy te akceleratory, wspieramy to, żeby polskie startupy wychodziły za granicę jeszcze na, na podstawie takich bezpiecznych e, ścieżek, jakimi są akceleratory, czy nie trzeba swoich własnych środków przepalać, czy, czy pozyskiwać inwestorów, tylko mieć wsparcie ekspertów z akceleratora.
Mhm.
E, Realizowaliśmy też nawet, to taka ciekawostka, w zeszłym roku wejście jednego naszego klienta na rynek indonezyjski. Ja mieszkałam na studiach w Indonezji przez rok i co ciekawe, nie, nie wyjeżdżając z Warszawy, nie wychodząc z naszego warszawskiego biura, zrobiliśmy całą kampanię wejścia jednego znanego polskiego startupu na rynek indonezyjski. Zrobiliśmy media relations, informacje prasowe, wygenerowaliśmy kilkadziesiąt me- publikacji w największych indonezyjskich mediach o tym, że polski startup tam wchodzi. Więc da się też zrobić taką komunikację, mając znajomości na, na rynku, w lokalnych mediach, wśród lokalnych dziennikarzy.
Mhm.
I jak najbardziej takie rzeczy też staramy się robić, jeżeli są takie potrzeby.
A czy na koniec mogłabyś powiedzieć, jak polskie startupy, wiem, że to bardzo ogólne pytanie, wyglądają na tle tych światowych startupów? Czego nam jeszcze brakuje?
Brakuje nam takich startupów, które można by było porównywać do tych światowych.
O.
Mamy, ja uważam, że mamy Eleven Labs, mamy Booksy, Brainly i DocPlanner i to są takie nasze perełki, które można porównywać i one wypadają świetnie. One tak naprawdę wypadają tak jak te największe startupy za granicą i to są e, takie no, przykłady, którymi powinniśmy się chwalić i, i które już, e, którym niczego nie brakuje. A, a spora część tych startupów w Polsce, tak naprawdę myślę dziewięćdziesiąt procent to, to są bardzo jeszcze lokalne biznesy w takiej fazie zalążkowej, w fazie dopiero rozwoju. Spora część tych biznesów w ogóle nigdy nie wyjdzie na rynki zagraniczne i o tym też trzeba pamiętać i wydaje mi się, że to też trzeba w jakiś sposób zaakceptować, że nie każdy biznes musi być wyskalowany na czterdzieści cztery kraje, na tam cztery kontynenty i, i robić jakąś wielką skalę.
Tak.
Niektóre startupy, jeżeli osiągną próg rentowności w Polsce i będą świetnie sobie tutaj radziły, to to też jest wystarczające i to też founderzy powinni w jakiś sposób zaakceptować i się z tego cieszyć. To też jest sukces zbudować dużą firmę na jednym rynku. Nie wszystko trzeba skalować, nie ze wszystkim trzeba wychodzić. I, i te cztery perełki są super przykładem. Jest jeszcze pewnie kilkadziesiąt takich przykładów, o których moglibyśmy mówić, które na przykład w regionie C E sobie super radzą, a cała reszta e, trzymam kciuki, żeby sobie poradziła super w Polsce, a potem myślała o skalowaniu.
Z tych czterech perełek trzy to pierwsze, drugie miejsca na liście naszych pięćdziesięciu kreatywnych.
A poza tym jeszcze, jeszcze jedna taka kwestia, bo z tego, co mówisz, ja tu często powtarzam takie zdanie, moje ulubione zdanie z Malcolma Gladwella: nie zmieniaj ludzi, zmieniaj otoczenie. To jest bardzo ciekawy autor, autor takiej książki Tipping Point, punkt przełomowy. I to, że my nie wychodzimy na te rynki, że mamy tak mało tych startupów, a y, z tego, co powiedziałem wcześniej, mamy tak świetnych inżynierów, świetne pomysły, świetnych ludzi, którzy właśnie tak jak Booksy czy Brainly wychodzą na inny rynek i rozkwitają. Więc nie chcę narzekać, chociaż wiem, że jestem tak często postrzegany jako taki narzekacz, ale mnie się wydaje, że my powinniśmy nie pracować nad szukaniem tych perełek, bo je mamy, tylko nad budowaniem tej całej infrastruktury, ekosystemu, tego otoczenia, żeby takim zdolnym ludziom zapewnić dobry start i rozwój międzynarodowy tutaj w Polsce.
Zdecydowanie wspieram, wspieram tę zasadę.
Smutno się zrobiło?
Nie, chyba tak, ja bym się czuła zmotywowana, jakbym była na przykład reprezentantem tutaj nowej władzy i słuchała tego wywiadu, że wiemy tak naprawdę, czego potrzeba w Polsce tym startupom i to nie są jakieś zmiany rewolucyjne.
Tak.
Jesteśmy w stanie dogonić w ciągu kilku lat na przykład Hiszpanię i Barcelonę pod względem rozwoju tego systemu ekostartupowego. Możemy być, jesteśmy w sumie jednym z głównych graczy w C E, tutaj Warszawa i, i Polska pod kątem przyjmowania startupów i rozwoju technologii jest jednym z liderów, więc nie jest też tak źle, jak mogłoby się wydawać. I myślę, że te kilka kroków, o których dzisiaj mówiliśmy, może się przyczynić do tego, że będzie coraz więcej fajnych technologicznych projektów w Polsce i będą miały tutaj możliwość rozwijania się.
Fajnie. Dzięki za rozmowę. Temu między innymi służy nasz projekt i te rozmowy, żeby pokazywać właśnie, w jaki sposób e, nie tylko robić sukces biznesowy, startupowy w Polsce, ale również na świecie. Serdecznie Ci dziękuję za dzisiejsze spotkanie i rozmowę.
Dziękuję również.
Państwu również dziękuję i zapraszam za tydzień.